Mariusz Olkiewicz, InTheCage.pl. Znajdujemy się w hotelu Marriott w Warszawie po gali Heraklesów za 2019 rok, a jest z nami multilaureat Jan Błachowicz. Witam serdecznie.
Witam, dobry wieczór.
Trzy to, nie wiem, już chyba rekord.
Wiesz co, ja się zapytam, że to moje granty.
A no właśnie, słuchaj, bo taka sprawa <laughs> wyszła.
No właśnie. Ja wiedziałem, że tak to będzie. Standard.
No skandal, skandal, nie przygotowałem się na dzisiaj, ale jeszcze coś wymyślimy.
Czekam.
Będzie. Coś na pewno będzie, albo wpłynie, a to po walce, to po walce.
Wpłynie, ale dobrze, wpłynie, może być.
Wpłynie.
Tak, jestem za.
No, normalna, tak, tak jest najlepiej. Trzy Heraklesy, który najbardziej, najlepiej smakuje? Zawodnik roku, zawodnik roku publiczności, czy ten knockout? No bo tak naprawdę każdy jakoś niesie ze sobą wartość i coś tam z tyłu jest, ale który najbardziej cieszy mimo wszystko?
Wiesz co, to ciężko powiedzieć, bo każdy ma jakąś swoją magię. W każdego było włożone kupę roboty. No i mi się wydaje, że wszystkie trzy są, wiesz, tą kumulacją tej ciężkiej pracy, w którą wkładam, pasji w to, co robię. Ale wydaje mi się, że zawsze, że fanów, kibiców jest najciężej gdzieś tam przekonać do własnej osoby i gdzieś tam to tak jest, wiesz, ta wisienka taka. Także po raz kolejny wielkie dzięki za wsparcie, za to docenienie, no bo to jest ważne. Bez was pewnie by mnie też tutaj nie było, także dziękuję, wspierajcie dalej. Jak się noga powinie, to też i jak będzie dobrze, to też razem będziemy świętować. Także jeszcze raz wielkie dzięki i co? Lecimy dalej do przodu i trzymajcie kciuki 15 lutego.
Który to jest Herakles? Ile łącznie ich jest, tych wszystkich statuetek?
Wiesz, że nawet nie wiem, musiałbym policzyć.
W zeszłym roku były dwie czy dwie?
Dwie.
To jest zawodnik roku i zawodnik roku publiczności, chyba tak samo.
Dwie były zresztą. Tak. I
To pięć? <laughs>
nie wiem, jeszcze kiedyś, jeszcze jak nie było Gal Heraklesów, to też dostałem nagrodę. Nie wiem, musiałbym naprawdę, nie wiem, nie policzę teraz.
A trochę...
Sorry. <laughs> Nie wiem.
A w ogóle, no tak, rano widzieliśmy jeszcze filmiki z Zakopanego, więc tu w ogóle zależało ci, żeby tutaj być, udało ci się na ostatnią chwilę dojechać, czyli o której udało się wyjechać w ogóle z Zakopanego, bo tutaj parę godzin się jedzie, szczególnie w styczniu.
Tak, ale mieliśmy zaplanowane właśnie, że kończymy w piątek rano <clears throat> ostatnią górką. No i zaraz wracamy do Warszawy. No, ze względu na to, że były te Heraklesy i że chciałem tu być, to namówiłem chłopaków, żeby to ostatnie wyjście w góry zrobić wcześniej rano przed śniadaniem, więc nie wszyscy, ale niektórym to się spodobało, więc wiesz, 6:30 wymarsz, przed śniadankiem, wiesz, już w góry.
Na pewno byli szczęśliwi.
Ostatnia górka taka mała na dobicie, ale naprawdę ciężka. No i co, śniadanie, pakowanie i o 16 gdzieś byłem w Warszawie, także tylko do domu przebrać się, prysznic i tutaj.
No u nas pogoda na plusie, cieplutko, <laughs> styczeń, taka zima w Warszawie, no a tam zupełnie to inaczej wygląda w Zakopcu, więc opowiedz, czy która zima ci się bardziej podoba, taka śnieżna i czy tutaj jednak miejska zima taka?
Wiesz co, ja lubię zimę, ja z każdej pogody czerpię coś dla siebie i Nie lubię, jak ta zima jest długa, tak, że ona trwa tam pół roku, ale jak taki miesiąc poleży ten śnieżek, jest fajnie, zimno, nie jest to chlapa ani błoto takie pośniegowe, tylko jest naprawdę -5 i jest biało, to ja lubię, bo później zatęsknię zawsze za tą pogodą, za tym słoneczkiem. No miałem tej zimy trochę w tym Zakopanem, nie była to taka jak w zeszłym roku, ale było fajna pogoda, było słoneczko, było w minusie, było biało, także fajnie.
No opowiedz w takim razie, jak obóz w ogóle, jaki był jego cel główny, ile tam byliście czasu?
Główny cel to było przepracować go w górach, tak, na wysokości, czyli codziennie wyjście w góry, wieczorem mata. Dwie sesje sparingowe, dwie takie techniczno-zadaniowe, także naprawdę było dobre tempo, ostre tempo. Czuję te góry, ale to wszystko odda. Myślę, że właśnie na tego 15 lutego to wszystko, cały organizm się zregeneruje tak, że po prostu eksploduje w tym oktagonie. A też chcieliśmy być na wysokości, no bo wiadomo, to RioRancho jest wysoko, to jest bodajże 1800 metrów non-stop, więc gdzieś tam, żeby już tą przyzwyczaić się do tej wysokości i też chcemy być ponad 2 tygodnie wcześniej tam, żeby już się przyzwyczaić.
No właśnie to też chciałem zapytać o tą aklimatyzację, no bo RioRancho, no to jest wysoko, no ale temperatura jest inna, chociaż podobno, tak jak się wszystkim wydaje, tam nie jest ciepło. Tam jest 8 chyba czy 10 stopni.
Nie, no to wiesz co, jak patrzyłem średnią temperaturę, to wiadomo, to się może zmienić, ale tam jest właśnie maksymalnie 8, a może być nawet i minus, wiesz, 5, 6, także tak jak u nas. No, także okej, ale jeżeli chodzi o ten klimat, to wolę walczyć w takim, jak jest chłodno, niż jakby miało być bardzo gorąco.
Te sparingi to już zaczną się, trwają, już jakieś były?
Trwają od jakiegoś czasu, tak naprawdę zakończę takie bardzo mocne sparingi w środę. W środę, bo w czwartek wylatujemy, więc tam na miejscu to już będzie dla mnie głównym zadaniem to, żeby się dobrze przestawić. Wiadomo, że jeszcze sesje sparingowe będą, ale one już nie będą takie na 100%. Już to już będą raczej takie, no, takie szlify.
No, walczyłeś z Korejem, więc doskonale wiesz, jak on walczy, wiesz, jak teraz walczy, bo go śledzisz, ale czy w związku z tym jakiś sparring partnerów pod niego dobierałeś sobie?
Wiesz co, nie zmieniam tego, co działa, tak? Po prostu moi sparring partnerzy próbowali symulować Coreya. Ciężko będzie ściągnąć Coreya. Jakbym chciał, wiesz, mieć kogoś takiego, musiałbym ściągnąć Coreya, więc to,
<laughs> Mógłby się nie zgodzić.
wiesz, chodzi o to, żeby sparring partnerzy cię zmęczyli, próbowali robić to, co on i być na to gotowy. Ale też nie można się nastawiać w 100%, bo wiesz, widzisz, to jest zapaśnik, który znokautował teraz, przypomnij mi, Walkera, wiesz, gdzie każe się, że tam w ogóle stójki pewnie w jego wykonaniu nie będzie, także mam nadzieję, że on w ten boks uwierzy i będzie ze mną boksował, że nie będzie się kleił, no i że ta walka nie będzie nudna, że damy dużo emocji.
Walkera. No z tego co wiem, rozmawiał...
Ale wiesz, no wydaje mi się, że on jednak będzie robił to, co zawsze, czyli Przyzwoity boks plus obalenia, kontrola na ziemi. I na to jest to w 100% gotowy.
Rozmawiałem ostatnio z Dorotą, pewnie wiesz, dłuższą pogawędkę mieliśmy.
Słuchałem. <laughs> Słuchałem.
Nie jak ci podobało, tylko jak ci, bo Doroty występ generalnie zrobił furorę. Dorota nie czytała komentarzy, a tam się wszyscy rozpływają na jej temat, wszyscy ją troszkę bardziej poznali i wszyscy są no, jakby zachwyceni totalnie po prostu twoją narzeczoną.
No ja też jej mówię, że nie ma się czego wstydzić, że fajnie wyszło, że fajnie gadała i że jest okej, żeby się nie wstydziła, tylko się cieszyła, bo dobrze było.
To prawda? A zdradziła, że ta jedna porażka to właśnie z Korejem ci siedzi najbardziej. Teraz będzie okazja się zrewanżować. Cały czas to gdzieś z tyłu głowy jest, czy już w tym wieku jednak nie ma sensu się fiksować i już przechodzisz do tego trochę rutyną, no bo już nie musisz udowadniać, to już wszystko udowodniłeś, to teraz tak naprawdę zostaje ostatnie kilka walk do upragnionego celu, maksymalnie, no może jedna, może dwie.
No tak, ale z tych wszystkich przegranych to jest ten rewanż, którego chciałbym najbardziej. No i go otrzymałem i bardzo się z tego powodu cieszę.
W takim razie my się również cieszymy, czekamy, Janek, na tą walkę, no cała Polska wstanie, wszyscy twoi fani na pewno, dzięki którym też zyskałeś tę nagrodę dzisiejszą, no i mamy nadzieję, że jak się za rok tutaj spotkamy, to ponownie dostaniesz przynajmniej jedną statuetkę, a do nas przyjdziesz właśnie z tym pasem, którego nam tutaj imitujesz. Ja Ci dziękuję bardzo za poświęcony czas i za wywiad, do zobaczenia. Jak nie przed jeszcze, to bezpośrednio po walce. A słyszałem, że tam wakacje się jakieś szykują, jakiś wypad od razu po.
No tak, no będąc w Stanach i nie zostać tam, to tak wiesz. A my, wiesz, z Dorotą lubimy Stany, także tydzień w Nowym Jorku, no i później powrót do Polski. Ja będę świętował dalej, Dorota do roboty. <laughs>
Tak jest. W takim razie co, no, będą granty po walce. Ja Ci dziękuję jeszcze raz za wywiad, jeszcze raz powodzenia i gratulacje.
Dziękuję bardzo. Dzięki.